Witam serdecznie i zapraszam wszystkie Panie spod znaku Raka na czytanie na październik 2025 roku. Czytania dla panów będą oddzielnie, a dla pań w opisie wstawię czasóweczkę, żebyście mogły przejść od razu do czytania, nie musiały oglądać całego rozkładu. Pamiętajcie też, że są to czytania ogólne i one nie muszą z Wami rezonować. Jeżeli coś kompletnie z Wami nie gra, warto sprawdzić swój znak wedyjski bądź też ascendentalny. No i zaczynamy. Energia główna na październik dla pań spod znaku Raka. Co odejdzie do przeszłości? Co przyjdzie nowego? Karta rada. Praca. Finanse. Dom, rodzina. Zdrowie. Nie, poczekajcie, nie zdrowie. Związki. Związki. I singielki. Co dla singielek? Jeszcze jedna karta pozytywnej kreacji dla Was na październik. I karta z wyroczni. Teraz to będzie wyrocznia Mądrość Ukrytych Królestw. To przeczytam Wam na koniec.
No i zaczynamy. Co my tu mamy? Jako energię główną mamy kartę cesarzowej, kartę diabła i kartę kochanków. Karta kochanków jest w jasnej odsłonie. Wiecie co? Wydaje mi się, że tutaj ja powiem, co myślę i co mi te karty pokazują na pierwszy rzut oka. I one pokazują mi tu, że jakaś część osób spod tego znaku, część kobiet spod tego znaku mogłoby się wplątać w jakiś romans. Bo cesarzowa w odwrocie mówi nam o kobiecie właśnie takiej, o kochance na przykład. I wydaje mi się, że tutaj, jeżeli stawiamy te karty dla Was, mogłybyście się w coś takiego wplątać, w coś, co, nie wiem, ktoś Was bardzo będzie pociągał. Stracicie głowę dla kogoś, tak? <clears throat> I staniecie przed dylematem, co z tą sytuacją zrobić. Oczywiście to jest tylko dla części osób. Dla drugiej części mogłabym powiedzieć, że trzeba będzie podjąć pewne decyzje, podjąć pewne kroki dotyczące jakiegoś być może uzależnienia, uzależnienia od czegoś, od kogoś, od jakiejś substancji na przykład. Trzeba byłoby bardziej zadbać o siebie, o swoje zdrowie. Tutaj jakby skupiamy się nad czymś, co nas ogranicza, tak? Nawet jeżeli chodziłoby o kwestie zdrowotne, no to tutaj też jest coś, co nas w jakiś tam sposób trzyma, ogranicza, obezwładnia. Tutaj trzeba się za to zabrać, podjąć decyzję po prostu, w którą stronę idę. Jeżeli też nie mówilibyśmy o tym, no to mogłabym powiedzieć trzecią opcję i tak będę mówiła zazwyczaj trzy opcje, no bo to, wiecie, jest <clears throat> rozkład kolektywny. Jest dużo osób, więc być może wybierzecie coś dla siebie z tych trzech opcji. Co jeszcze pokazują mi te karty, moje drogie? Te karty pokazują mi, że możecie być jakieś takie bardzo zazdrosne, bardzo zaborcze, manipulujące w związku. Jeżeli jesteście osobami w związku, no to tutaj pokazują mi się jakieś takie manipulacje, zaborczość, wymuszanie czegoś, oczekiwanie czegoś od drugiej osoby, tak? Tutaj jakby może być też brak zrozumienia dla drugiej osoby, bo ty coś chcesz, ty coś potrzebujesz, tak? I ty tego żądasz, ty tego wymagasz. No, taka opcja też nam się tutaj pokazuje na październik. <clears throat> Co odchodzi do przeszłości? Tutaj do przeszłości mogą odchodzić jakieś działania związane z rozpoczęciem nauki, nie wiem, jakiegoś kursu, studiów. Nie wiem, co Wy tu zaczynałyście, ale mamy tutaj tego arcykapłana, pazia mieczy, więc paź mieczy mówi nam o zdobywaniu wiedzy, tak? Arcykapłan właśnie o jakiejś tam szkole, o jakimś autorytecie, o jakimś kursie, czegoś się uczycie. A ósemka była o przyspieszeniu, więc pewnie dużo się działo, musiałyście, nie wiem, poskładać jakieś papiery, gdzieś podzwonić, coś pozałatwiać, tak? I teraz to odchodzi do przeszłości. Jeżeli nie chodziłoby o to, to co jeszcze mogłabym tu powiedzieć? Drugą opcję, tak? To u części osób też mogłoby być takie przyspieszenie spraw dotyczących załatwiania jakichś spraw formalnych, tak? Rozmawiania o tych sprawach formalnych, bądź też myślenia o tym, jak coś tam załatwić. Tutaj to odchodzi do przeszłości. No i tak to zostawimy. Dobra, i teraz przejdziemy do tego, co przyjdzie nowego. Tu mamy piątkę buław, królową kielichów i kartę słońca. No, czyli pokazuje mi się, że będziecie walczyły chyba, może starały się o jakieś miejsce gdzieś w jakiejś pracy, może starały się o coś swojego, związanego właśnie z pomocą innym osobom. Tutaj wiecie co, mamy kartę słońca, to jest coś, co myślicie, że przyniesie Wam radość, tak, że będzie spełnieniem Waszej radości. Ale tu trzeba o to zawalczyć. Tu nie jest tak, że to idzie łatwo, bo mamy tą piątkę buław. Być może będzie to przy wsparciu kogoś innego, tak? Może ktoś Was będzie wspierał w tym działaniu, bo królowa kielichów też mogłaby nam mówić o jakiejś przyjaciółce, o mamie, o kimś, kto wspiera, tak? Być może pomaga tutaj zaopiekować się dziećmi, jeżeli Wy gdzieś jedziecie, Wy coś robicie. A może to Wy jesteście takimi osobami, które pomagają i wspierają inną osobę w tym, żeby mogła się rozwijać, tak? I Wy tutaj też możecie opiekować się dziećmi, pomagać przy opiece, zajmować się kimś takim. No i tyle. Dobra. Teraz mamy pracę. <clears throat> I tu wydaje mi się, że Wy czekacie na jakąś nową propozycję. Tutaj jakby Wy czekacie na jakąś taką propozycję od szefa, od szefowej, od kogoś tam wyżej, tak? Jakaś nowa propozycja ma tu przyjść. Na razie jest takie czekanie, kiełkowanie i to jest pierwsza opcja. A druga opcja jest taka, że Wy możecie iść do nowej pracy. Być może czekałyście na to długo, tak? Czekałyście na coś długo i idziecie do nowej pracy. Do pracy, która będzie dla Was lepsza pod względem finansowym.
A trzecia opcja jest taka, że Wy chcecie otworzyć coś swojego, coś swojego, coś własnego, tak? Bo karta Królowej Pentakli może nam mówić o właśnie tym, że Ty jesteś swoją szefową. Tylko że tutaj jakby to nie idzie tak szybko. Tu trzeba na coś zaczekać. Tu być może trzeba zdobyć jakieś doświadczenie, być może trzeba się czegoś douczyć, tak? Potrzebny jest ten czas. Teraz mamy finanse. Co my mamy tu w finansach? Tutaj wiecie co? Też mogą być... Może będziecie się starały o zdobycie jakichś pieniędzy? O jakieś dofinansowanie, o jakieś stypendium, nie wiem, o jakąś taką pomoc materialną. Właśnie coś, co pomoże Wam w rozwoju, coś, co pomoże Wam w spełnianiu swoich pragnień, w pójściu w tym kierunku, w którym chcecie pójść, tak? Coś takiego nam się tu pokazuje. Jeżeli nie to, no to mogłaby to być sytuacja, w której będziecie właśnie starać się na przykład o jakieś pieniądze dla dziecka. Jak się starać? No dziewiątka buław mówi nam o takim zawalczeniu, tak? O zawalczeniu o pieniądze. To są pieniądze być może dla dziecka. I coś tu jest robione w ukryciu. Może nie wszystko jest jawne. W październiku może być tak, że wyjdą pewne sprawy na jaw i pokonacie jakiś problem, no bo dziewiątka buław mówi nam właśnie o pokonaniu problemu. Jeżeli coś było zatajane, coś było niejawne, tak? Coś tu Was blokowało przed działaniem, przed zdobyciem jakichś pieniędzy, no to jakby tutaj się ten problem rozwiązuje w październiku. Teraz mamy dom. Dom i rodzina, tak? Tutaj pokazuje nam się sytuacja, w której będziecie być może pracować, tak wiecie, obydwoje pracujecie, jeżeli macie partnera, nad taką stabilizacją finansową. Być może chcecie na coś uzbierać, być może chcecie kupić nowy dom, ale to może być też sytuacja, w której wy chcecie zarabiać na swoich talentach, na tym, co umiecie, co lubicie. Możecie tutaj chcieć zostać właśnie swoimi własnymi szefowymi i wtedy w domu jest jakaś taka burza mózgów, tutaj rozmawiacie o tym. Może też nie mówię, że jest wszystko idealnie, bo mogą też być jakieś konflikty przez to, że ty masz za dużo pracy i masz za dużo obowiązków. Te obowiązki spadają na kogoś innego, tak? I wtedy mogą być jakieś konflikty tutaj. No pokazują nam się te konflikty, więc jeżeli one będą, to one będą spowodowane tym, że ty masz za dużo na głowie, tym, że ty masz za dużo pracy być może i to spada na twojego partnera, jeżeli mówilibyśmy o osobach, które mają partnera.
A jeżeli nie, to wiecie co, jeżeli na przykład, nie wiem, mieszkacie same, nie macie partnera, no to mogłabym tu powiedzieć, że będziecie <clears throat> też dużo pracowały. Dużo pracowały, być może przynosiły tą pracę do domu, być może też, nie wiem, douczały się czegoś, zdobywały jakieś doświadczenie, tak? I no będzie takie bicie się z myślami, czy to wiecie, czy to dobrze, że ja aż tyle na siebie wzięłam, czy to niedobrze, takie zastanawianie się, może coś takiego przyjść w październiku. Związek. A w związku, wiecie co, może tutaj coś spowolnić. Być może będą jakieś rozmowy, być może dotyczące jakiegoś towarzystwa, jakichś znajomych. Nie wiem, o co tu może chodzić, więc powiem inaczej. W związku może być potrzeba zmiany priorytetów, tak? Dlaczego zmiany priorytetów? Bo być może ktoś nie będzie miał tak dużo czasu, jak miał do tej pory, dlatego że zaczyna coś nowego. Tu mamy asa mieczy, to jest właśnie wiedza, to jest zdobywanie wiedzy. Jeżeli wy czy twój partner zaczynacie jakąś szkołę, kurs czy coś swojego, no to tutaj może być potrzebna zmiana priorytetów, tak? Zmiana perspektywy, spojrzenie na to inaczej i wspieranie się wzajemne. Nie ma co jedno drugiemu dogryzać jakby, nie ma co się dąsać za jakiś tam za brak czasu na przykład drugiej osoby, tylko trzeba się wspierać, wspierać w rozwoju. Dobra, teraz mamy singielki, a u singielek pokazuje nam się tutaj radość, wiecie, jest jakaś taka radość, chęć do życia, będziecie czuły się bardzo atrakcyjne, będziecie adorowane, tak? Ale pokazuje nam się tu też karta sprawiedliwości, więc ktoś może Was oceniać, albo Wy będziecie oceniały kogoś, tak? Tutaj jakby zwróćmy uwagę na to, żeby po prostu nie osądzać innych osób, osób, które są w naszym towarzystwie. No, Wy będziecie adorowane, więc być może będziecie oceniały sytuację, czy chcecie być z tą osobą, czy nie, czy chcecie się z nią spotykać, <clears throat> wejść w jakiś tam związek, czy nie. Tak też może być. Dobra. Teraz mamy kartę pozytywnej kreacji. A jeszcze moment, moment, moment. Nie karta pozytywnej kreacji. Karta Rada to As Pentakli. As Pentakli mówi nam, że tutaj pokazują nam się nowe początki. Nowe początki na zdobywanie jakiegoś doświadczenia, zdobywanie wiedzy. Idź w to pełną parą, po prostu. As Pentakli mówi Ci, że Ci wszystko się w tych kwestiach uda, tak? Być może pojawią się nowe możliwości zarabiania pieniędzy, być może zdobywania doświadczenia, właśnie wiedzy. Nie ma się co blokować, jeżeli chcesz coś nowego budować, obojętnie czy to jest budowanie czegoś materialnego typu dom, czy to jest budowanie swojej stabilizacji finansowej, czyli jakaś praca, no to tutaj jakby w październiku jest na to bardzo dobry czas. Teraz zobaczymy przesłanie takie ogólne na październik dla pań spod znaku raka. I tutaj powiedziałabym tak, że pewne sprawy przyspieszą, tak? Ale ty być może powinnaś się zatrzymać i spojrzeć inaczej na pewne rzeczy, na to, żebyś była osobą wspierającą, żebyś była osobą wyrozumiałą, żebyś potrafiła zmotywować kogoś do działania, ale też powiedziałabym, że tutaj jest przekaz, żeby za bardzo nie skupiać się na sferze materialnej, bo ty być może za bardzo tutaj właśnie idziesz w tą materię. Król Pentakli i diabeł to jest takie skupianie się na materializmie, tak? To jest materializm. Ja tutaj będę dużo zarabiać, ja tutaj będę odkładać na to i na to, nie wiem, będę... No właśnie, może będziesz miała zbyt mało czasu dla rodziny, dla dzieci. Na tym trzeba byłoby się skoncentrować, bo sprawy przyspieszą, one tutaj przyspieszają, ty wychodzisz z jakiegoś takiego zastoju, tak bym powiedziała. No i działasz, działasz, masz tu siłę, ambicje. Też mogłabym powiedzieć, żebyście uważały na jakieś romanse właśnie. <clears throat> Bo może się pojawić ktoś atrakcyjny <clears throat> i z jednej strony będzie ten ktoś atrakcyjny, ale bardzo ulotny, a z drugiej strony będzie wasz na przykład mężczyzna, tak? Jeżeli macie swojego mężczyznę. <clears throat> Więc warto się zastanowić, zatrzymać się i zastanowić się, czy chcesz w coś takiego brnąć, czy chcesz w ogóle w coś takiego wchodzić, tak?
Dobra, karta pozytywnej kreacji. Karta odpowiedzialności. Puścisz to, co nie twoje i uwolnisz się od fałszywej odpowiedzialności. <clears throat> I karta wyroczni, już to czytam. Królowa rzeki. Prąd, uwalnianie, naturalny ruch. Ojej, <clears throat> gardełko siada. Dobra, czytam. Królowa rzeki wpływa do Twojego życia w postaci sprzymierzeńca, abyś przypomniała sobie o pojęciu przyzwalania oraz prawie braku przywiązania. Nie zapominaj o tym, że wszystkie rzeki spływają z gór i kierują się w stronę morza. Tam już pochłania je większy zbiornik, gdzie woda wyparowuje i tworzą się chmury. To właśnie z nich w górach pada deszcz, dzięki czemu cały cykl się zamyka. Królowa rzeki wymaga, abyś była plastyczna jak woda. Daj sobie spokój ze sztywnością i perfekcjonizmem. Dalej dojdziesz, jeśli odpuścisz i dasz się ponieść, manewrując wokół nawet największych przeszkód, tak jak strumienie wokół wielkich głazów. Jeśli chcesz oddać się naturalnemu biegowi wydarzeń, nic nie może ci stanąć na drodze. Bądź łagodny w stosunku do samego siebie i innych. Patrz, jak płynnie podążasz do przodu. Możesz być zaskoczona, dokąd woda cię przywiodła. A teraz jako wyzwanie ta karta. Bezpośrednio przed sobą masz do przepłynięcia wzburzone wody i kaskady. Nie masz żadnej łodzi, na której mogłabyś żeglować. Jesteś tylko ty sama, a podążasz tam, gdzie poniesie cię nurt wody. Chociaż królowa rzeki jest tutaj twoim wyzwaniem, nie ma zamiaru pozwolić ci pójść na dno. Nawet gdy pojawia się przed tobą wodospad, nie ma powodu do obaw. Królowa rzeki pomoże ci przez niego przejść. Dzięki temu będziesz mogła znowu płynąć po łagodnych wodach rzeki, z nowym celem kierując się ku morzu. Nie bój się i idź wraz z biegiem wydarzeń. To może być przygoda. I to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie. Pozdrawiam serdecznie. Pa!